Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy w Quake. Na arenie czwartej. Na serwerze, jak widać na górze, mysg.pl. Pewnie spytacie się, co tu trzeba robić. Tu trzeba po prostu uciekać przed dziurami. Zaraz w ogóle ogarniecie, o co chodzi. Trzeba się mocno skupić. O. Sorki, że będzie słaba jakość, ale niestety program się popsuł. No jak tu mam się nie denerwować, kurde? No. O. O. Kurczę, tu się nie da nie denerwować. No kurde! No jak tu mam się nie denerwować? Spokój, spokój, spokój. A podetniemy tego. Cyk. Kolejny cyk. Kurde. No, nie dobra. W ogóle IP macie... A myślałem, że już koniec. IP macie w opisie. Zapraszam na mój kanał. Subskrybujcie. Komentujcie. I tam wszystko inne. A, odcinki będą co tydzień, w soboty. Gdzieś tak myślę o 10, 11. Zobaczymy. Kurde. Zobaczymy. O której, ale wiem, że na pewno w sobotę. Będzie może lepszy program, bo coś mi się zepsuł. Oj, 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 i przegraliśmy. Więc jeśli podobał wam się film, łapka w górę, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć! Jeśli spodobał ci się film, kliknij przycisk fajne pod spodem. Napisz też komentarz. Jeśli chcesz być na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami, subskrybuj mój kanał.